Siemanko, tu MarcelowyMK i dzisiaj czas na coś ważnego. Serio, nie kolejna mała zmiana, tylko konkret. Zmieniam mój kanał i to na dobre. Już parę razy próbowałem coś zmienić. Raz więcej Minecrafta, raz w Fortnite'a, raz coś innego. No i powiem wam uczciwie, nie wszystko wypaliło, ale to było potrzebne, żeby dojść do tego momentu. Od teraz nowy plan, nowy pomysł, nowy rozdział. W każdy poniedziałek będzie nowy film z podsumowania nowości z Fortnite'a. Bronie, skiny, zmiany na mapie, wszystko, co się wydarzyło w tygodniu. Coś jak robi Hexo, tylko u mnie to będzie przegląd całego tygodnia, a nie codzienne odcinki. Czyli jedno porządne, konkretne wideo tygodniowo z Fortnite'owymi newsami, a do tego live'y na żywo, gdzie gramy razem, chillujemy, śmieszkujemy i robimy content. Zero powtórek, tylko na żywo. Chcę, żeby ten kanał był miejscem, gdzie w każdy poniedziałek wbijesz i wiesz, co się działo w Fortnite'a. Przez ostatnie dni bez przegadania, bez clickbaitów, po prostu konkretne info, moja opinia. A na live'ach klasyczne granie, jak znacie i lubicie. Więc jeśli lubisz Fortnite'a, chcesz być na bieżąco, ale nie masz czasu codziennie oglądać wszystkiego, to zostaw suba z dzwoneczkiem i wpadaj w każdy poniedziałek. I oczywiście live'y zostają, więc widzimy się na streamkach. A jeśli masz pomysł, co mogę dać do tych podsumowań, napisz w komentarzu. Kanał to nie tylko ja, tylko my wszyscy, więc każda sugestia się liczy. To co? Widzimy się w poniedziałek z nowościami na live już niedługo. Elo!